Siemanko, z tej strony Soi Soi Gaming. Dziś robię dla was konkurs na konto jedenaście tysięcy pucharków. Ym, Jeżeli chcecie wygrać to konto, to musicie dać łapkę w górę, suba, a w komentarzu musicie napisać hashtag spike. No, jeszcze pokażę wam moje postacie. Mam Jackie. Niedawno zrobiłem ją z Big Boxa, Barleya, Penny, Franka, B, Poco, Tika, Ems, Pam, Jessie, Mortisa, Piperkę, Dynamike'a, El Primo, Nitę, Carla, Gina, Daryla, Rose, Shelly, Spike'a, Bibi, Bula, Bo, Rico, Colta i Broka. E, jeszcze e, mam dla was taką małą prośbę. Dochodźcie do klubu o nazwie C D Brokuki. To jest bardzo fajny klub. Dochodźcie, a na początek jest za dowódca. Ja się, ja się z wami żegnam.